18 czerwca. Żywot błogosławionego Wawrzyńca od Zmartwychwstania. Żył około roku pańskiego 1691. Przed wstąpieniem swojem do zakonu karmelitańskiego, Wawrzyniec zwał się Mikołajem Hermanem, a ojczyzną jego była Lotaryngia, gdzie się urodził z bogobojnych rodziców, którzy go też w bojaźni pańskiej wychowali. Za czasów jego srożyła się wojna, więc za młodu wstąpił do wojska, ale i jako żołnierz pamiętał o Panu Bogu. Zdarzyło się, że wpadł w ręce nieprzyjacielskich żołnierzy i posądzonego o szpiegostwo chciano powiesić. Wykazała się jednakże jego niewinność, więc go puszczono. Niedługo potem, otrzymawszy w bitwie ciężki postrzał, musiał wrócić do domu. Tu przyszła mu myśl zapisania się pod chorągiew Pana Jezusa, to znaczy porzucić świat i oddać się wyłącznie na służbę Panu Bogu. A był mu do tego pobudką taki wypadek. Mając lat 18, dnia jednego zimą obaczył na gołym polu drzewo ogołocone z liścia, nagie, uschłe. Przypatrując się temu drzewu, pomyślał sobie, jak ono za kilka miesięcy znowu ożyje, zazieleni się, pokryje kwieciem i owocem. Podziwiając zatem wielką opatrzność i wszechmocność Pana Boga, zapalił się taką miłością ku Niemu, że ta miłość już nigdy w sercu jego nie wygasła. Udał się do Paryża, gdzie przyjął służbę u jednego pana. Tymczasem nie opuszczała go myśl udania się na samotność, gdzie by mógł grzechy swoje opłakiwać. Szukał tedy sposobu dostania się do zakonu karmelitów, gdzie go też wreszcie przyjęto. Tu odebrał imię Wawrzyńca od zmartwychwstania i musiał ciężkie wytrzymać próby, które znosił z wielką cierpliwością. Gdy mu raz brat jeden rzekł, że go wypędzą z klasztoru, odpowiedział z prostotą: w ręce boskiej jestem, niech ze mną uczyni, jak jej się podoba. Jeżeli tu nie będę mógł służyć Panu Bogu, będę mu służył gdzie indziej. Po odbyciu próby oddano mu pod zarząd kuchnię klasztoru. Zajęty pracą około kuchni przez lat 30 wiódł żywot doskonały, wszędzie i we wszystkiem mając Boga przed oczyma. O tem ćwiczeniu się swojem w obcowaniu z Bogiem sam opowiada: od chwili wstąpienia mojego do klasztoru, Pana Boga miałem sobie za cel i koniec wszystkich myśli i pragnień duszy mojej. W czasie nowicjatu mojego o nic inszego nie prosiłem w modlitwie mojej, jeno o to, żeby mi Bóg dał jak najdoskonalej poznać nieskończony swój majestat i swą obecność. Przejęty najgłębszą czcią ku temu nieskończonemu majestatowi, zamknąłem się w kuchni, którą mi wskazało posłuszeństwo. W kuchni odprawiałem wszystkie potrzebne roboty z wszelką pilnością, a czas przed pracą i po pracy obracałem na modlitwę. Rozpoczynając jakie zajęcie, z dziecięcą ufnością mówiłem do Pana Boga: Boże mój, ponieważ jesteś przy mnie, a według woli Twojej myśli moje mam mieć obrócone do zatrudnień moich, więc Cię proszę o łaskę, żebym i przy Tobie mógł pozostać. A żeby zaś to tem lepiej dziać się mogło, to proszę Cię, Panie, żebyś Ty razem ze mną pracował.
Potem wśród pracy rozmawiam z Bogiem poufale, ofiarując Mu i najmniejsze moje usługi, prosząc o łaskę. Po ukończonej robocie rozbieram, jak ją wykonałem, jeżeli dobrze, wtedy dziękuję Bogu, a jeżeli znajdę jakie uchybienie, to proszę o przebaczenie i postanawiam znowu szczerze być u Pana mojego. Tak tedy wzbudzałem w sobie akty wiary i miłości, i tak wtem postąpiłem, że mi niepodobno nie myśleć o Bogu. Wawrzyniec tak był przejęty obecnością Pana Boga, że go nie tylko widział w sercu swojem, lecz i przy swych pracach. Co chwila zanosił akty strzeliste uwielbienia, dziękczynienia, prośby. Prace wszystkie, choć nieraz były liczne i naglące, odprawiał z największym ładem i spokojem, bez gniewu, bez uniesienia, a wszystko z miłości ku Bogu. Nie potrzeba bynajmniej, tak mówił razu jednego do braciszka zakonnego, robić wielkich rzeczy, oto ja tygielek na ogniu trzymam z miłości ku Bogu i takim sobie szczęśliwy, jak jaki król. A jeżeli nie mogę robić co inszego, to słomkę z ziemi podnoszę z miłości ku Panu Bogu. Ogień na kominie przypominał mu on ogień w piekle i grzechy jego, albo też ogień miłości Bożej. Drwa, które nosił, przypominały mu krzyż Jezusowy i mękę jego. Czyszczenie garnków i mis przypominało mu żal i skruchę za grzechy. Braci uważał za aniołów, słowem, wszystko było dlań jakoby drabiną, po której wstępował do Pana Boga. Przez 25 lat cierpiąc wielki ból w biodrach, był zawsze pogodnej twarzy i spokojny, bo cierpiał wszystko z miłości Pana Boga. Po 30 latach pracy w kuchni utworzył mu się na nodze wielki wrzód. Nie mogąc więc już zajmować się kuchnią, zatrudniał się naprawą obuwia, bo nie chciał próżnować. Przed śmiercią nawiedziły go jeszcze 3 ciężkie cierpienia, które z anielską znosił cierpliwością. Dnia jednego odezwał się, gdyby to mogło być, żebym i w piekle mógł kochać Pana Boga i Bóg mnie tam wtrącił, to bym się czuł szczęśliwym, albowiem Bóg byłby przy mnie i piekło by w raj obrócił. Jam się zdał całkiem na Pana Boga, niech robi ze mną, co mu się podoba. Gdy się braciszek zapytał, czy kocha Pana Boga z całego serca, odpowiedział, gdybym wiedział, że serce moje nie kocha Pana Boga, to bym je zaraz wydarł z piersi. Po przyjęciu ostatnich sakramentów świętych, gdy go czas niejaki pozostawiono w pokoju, pytał go kapłan, co teraz robi. Odpowiedział, robię to, co będę robił po wszystkie wieki, chwalę Boga. Kocham Boga. Dnia 12 lutego 1691 roku począł konać o godzinie 9 rano i oddał Bogu ducha tak słodko i tak spokojnie, jakby zasnął. Nauka moralna. Z życia tego świętobliwego mnicha wynika dla nas ta zbawienna nauka, że miłość Boga i niewzruszone przekonanie o wszechobecności powinno być jednym z najgłówniejszych prawideł naszego żywota. Kto Boga miłuje, ten wystrzegać się będzie grzechów i wszelkich pokus do Niego. O miłości zaś Boga pisze Pismo Święte, co następuje. Będziesz miłował Pana Boga Twego ze wszystkiego serca Twego i ze wszystkiej duszy Twojej i ze wszystkiej myśli Twojej. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 22, wers 37.
Jeżeli nie kochasz Pana Boga, jesteś niewdzięczny i niesprawiedliwy, któż bowiem zasługuje więcej na naszą miłość, aniżeli Bóg? Pan Bóg godzien jest miłości Twojej dla miłości, jaką Cię ukochał. Dał Ci wszystkie dobra swoje, tworzył Cię z niczego, utrzymuje Twe życie, zaopatrując je we wszystkie rzeczy potrzebne. Wylicz je teraz, jeżeli możesz. Na straży Twej postawił aniołów, ku zasłudze Twojej dał Ci łaskę swoją, za nagrodę zgotował Ci niebo. Na mistrza dał Ci Syna najmilszego, na wzór Jego życie, na okup Twój śmierć Jego, na pokarm Twej duszy Jego ciało najświętsze. Dał Ci tyle skarbów swej miłości, że więcej Jego nieskończona mądrość i wszechmocność dać by nie mogła. Przez Jezusa dał Ci wszystko i obiecał wszystko, zawsze gotów ku pomocy Twej łaską swą świętą, dał Ci największe skarby, dar wiary, nadziei, miłości. Zastanawiając się nad wielkością i mnogością łask onych, czyż nie zawołasz z Najświętszą Maryją Panną, uczynił mi wielkie rzeczy, który możny jest, Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział 1, wers 49. Gdy więc sam rozum wzywa nas do obowiązku wzajemności, stąd wypływa, żeś i ty winien coś wielkiego uczynić dla Pana Boga, że powinieneś oddać Mu siebie zupełnie, pełnić we wszystkiem Jego wolę świętą, pamiętać na Jego obecność na każdym miejscu i przez skupienie, przez dobrą modlitwę, składać Mu hołdy miłości, wdzięczności. Modlitwa. Wszechmogący i wieczny Boże, spraw miłościwie, abyśmy za przyczyną świętego Wawrzyńca wszechobecność Twoją zawsze i wszędzie na pamięci mając, strzegli się wszelkiego grzechu, a idąc za przykładem tego świętego, dostąpili łaski dostania się do wiecznej chwały Twojej. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani słuchacze, jeżeli macie przemyślenia związane z tą nauką, to napiszcie je w komentarzu pod filmem, jest to budujące dla nas i dla innych słuchaczy. Bóg zapłać za słuchanie żywotów świętych pańskich, mamy nadzieję, że pomagają Tobie w codziennej przemianie serca i pracy nad słabościami. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco, to dzięki Tobie inni mogą słuchać tego odcinka, a także udaje nam się tworzyć więcej i bardziej profesjonalne treści katolickie. Jeżeli masz taką możliwość, to zachęcamy do wsparcia co miesiąc, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze treści. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta, w tym roku msze święte odprawiane są bezpośrednio w Stolicy Apostolskiej w Rzymie. A ofiarę mszy świętej sprawuje ksiądz Grzegorz Śniadoch, który już wielokrotnie głosił nauki na naszym kanale. Kochani, prosimy Was o modlitwę za każdego ze słuchaczy nauk, aby Pan Bóg otwierał ich serca na nawrócenie. Jeżeli chcesz otrzymywać codzienne nauki w wiadomościach e-mail, to zapisz się przez link w opisie filmu. Z serca dziękujemy za Twoje zaangażowanie w rozpowszechnianie nauk katolickich.
Przypominamy, że aby zwiększyć zasięgi nauk katolickich, możesz wysyłać filmy do znajomych, udostępniać na swoich profilach społecznościowych, dodawać komentarz pod filmem, nawet taki prosty jak zwykła ikonka z uśmiechem. Jeżeli masz jakieś pytania lub podpowiedzi, to napisz do nas e-maila, link do formularza kontaktowego znajdziesz w opisie filmu. Wszystkie linki do wsparcia i zapisania się znajdziesz również w opisie. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.